Co do jakości mojej gry, no to do jej oceny są trenerzy. Oni na pewno wyłapią, co mogłem zrobić lepiej, co mogłem zrobić gorzej. Ja wiadomo, starałem się grać jak najlepiej, dać najwięcej jakości swojej drużynie, szczególnie, że wchodziłem w dość trudnym momencie, bo przegrywaliśmy 2-0 w setach. A co do pierwszych dwóch setów, że można o nich zapomnieć, to się nie zgodzę. Mieliśmy swoje szanse, szczególnie w pierwszym secie. Weszliśmy dobrze w tego seta, prowadziliśmy chyba 10-6 albo 9-6, mieliśmy kontry jeszcze na powiększenie tej przewagi i gdzieś nie wykorzystaliśmy. Pewnie parę rzeczy można było rozwiązać lepiej i tego seta wygrać, a wiadomo, pierwszy set, zresztą każdy set zmienia obraz meczu. No, dlatego no, rzeczywiście szkoda, bo Warszawa dziś była w naszym zasięgu.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.